W kolejnym materiale wracamy jeszcze do minionej sesji Rady Miasta. W sali kolumnowej pojawili się wówczas pracownicy raciborskiej firmy Rameta, którzy ze wsparciem posłanki Lenartowicz opisali, jak zostali potraktowani przez swojego pracodawcę. Wyjaśniamy, o co chodziło i jakie są konsekwencje ich wizyty. Wrześniowa sesja radnych miejskich to również temat zwolnionych z zakładu Rameta niepełnosprawnych pracowników, którzy z pomocą Gabrieli Lenartowicz przedstawili, w jakich skandalicznych okolicznościach pożegnali swoje miejsce pracy.
Uznaliśmy wspólnie, że sprawa jest poważnej wagi i rzutuje na wizerunek Raciborza, bo to ten wizerunek budowały te zakłady pracy chronionej, który jest w ten sposób rujnowany, a nagłośnienie tego tematu spowoduje, że ci ludzie mają szansę na odzyskanie, na odzyskanie zwyczajnie poczucia wartości. I to nagłośnienie tematu, aczkolwiek nie jest to w gestii samej Rady Miasta, przywróciło im właśnie odwagę i poczucie godności, ale także spowodowało zainteresowanie.
Jak podkreśliła na swojej konferencji Lenartowicz, pracownicy Ramety pod przymusem zgodzili się na porozumienie stron w trybie natychmiastowym, bez żadnych odpraw. Z kolei ci, którzy podpisu nie chcieli złożyć, zwolnieni zostali dyscyplinarnie.
To nagłośnienie, ta presja ma sens także dlatego, że zwrócili się pracodawcy za pośrednictwem gmin, między innymi pani wójt gminy Nędza Anna Iskała skierowała propozycję, którą miała od przedsiębiorcy do zatrudnienia tych osób. To nagłośnienie spowodowało, że potencjalni pracodawcy wiedzą, że to nie jest tak, że, że oni faktycznie naruszyli jakieś obowiązki pracownicze i są poważnymi pracobiorcami i z tą ofertą do nich się zwrócili. Ja skierowałam te osoby do, do właśnie tych zainteresowanych pracodawców. To jest to poczucie solidarności społecznej, które chcieliśmy wywołać także ze strony pracodawców przez to upublicznienie tematu na sesji jednak odnosi skutek i ma sens.
Posłanka, do której ponad trzydziestu zrozpaczonych pracowników zwróciło się o pomoc, nie tylko reprezentowała ich stanowisko na sesji, ale również podjęła szereg innych konkretnych działań.
Skierowałam odpowiednie pisma i do Rzecznika Praw Obywatelskich z prośbą o interwencję i do przede wszystkim Państwowej Inspekcji Pracy, bo tu zostały podstawowe rzeczy naruszone, do um, Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, który finansuje te zakłady. I tu widzimy już efekty, bo z informacji, które mi przekazano, jest w tej chwili trwa kontrola Państwowej Inspekcji Pracy w Ramecie. Wiem, że już są przywracani do pracy pracownicy bezprawnie zwolnieni, na przykład przy zmniejszonym wymiarze godzin. Jednocześnie wiemy, że pracodawca też kieruje propozycję ugodowego rozwiązania sporów, które już są w sądzie.
Udział w sesji to również apel do prezydenta. Gabriela Lenartowicz zachęciła do przemyśleń, czy w zaistniałej sytuacji należy umarzać zaległe podatki od nieruchomości obowiązujące Rametę.